Cześć wszystkim, ja jestem Poziomka, a to kolejny odcinek z gry Epic Mickey 2 Siła Dwóch. Ostatnio porobiliśmy sobie parę zdjęć, więc pewnie mamy udać się do Pucka, więc pójdę do niego, ale nie jestem tego pewna. Przemkniemy obok tych miłych panów i możliwe, że będzie jakaś misja.
Oho, znaleźliście trochę złomu. Mogę użyć go do naprawy wiatraka?
Tak.
Nie, masz po prostu za mało złomu. Złom jest porozrzucany po okolicy. Możesz też porozmawiać ze sklepikarzami. Oni mogą wiedzieć, gdzie go szukać.
Okej, ja już wiem chyba, co to jest ten złom. Znaczy chyba, nie chyba, tylko na pewno. Po prostu mamy niszczyć wszystko i powinien nam z tego wypaść. Oby. Chociaż tutaj mam same materiały i bilety, więc nie wiem. Pomyślę troszkę. O, mamy złom. Tutaj coś widzę, ale jak ja mogę się tam dostać? Dookoła pewnie, tylko jak zwykle ja nie popatrzyłam. Ale trudno. Projektory jeszcze nie działają, bo ich nie naprawiliśmy. Cinema. A skrzynki mi się nie chce otwierać, bo już to robiliśmy w poprzednim odcinku. Właśnie w ogóle ci sklepikarze coś mówili, że mają to na górze. Czy Oswald spadł? Chyba tak. Tylko u kogo to było? Albo tutaj, albo w kinie, ale idziemy pierwszy do kina. Dobrze, ale powiedział, że ma to...
Problemy jakieś masz? Gdzie braci reszta jest?
Nie, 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 nie.
Już wpadłem w...
Jeszcze nie zajrzeliście do tych bezpieczników? O.
Powiecie mi, gdzie są bezpieczniki? Nie, bo ja tutaj uderzę... Znaczy nie uderzę, tylko tą świnkę włączę, a nie chcę, żeby mi śpiewała. Oswald, jakieś sugestie? Będę się tak tutaj włóczyła bez sensu. To też nie jest fajne zbytnio. A zaraz, zaraz, zaraz. Ale ja coś tam widziałam, jakbym mogła się tam dostać. Tu mnie jeszcze nie było chyba. Na pewno mnie tutaj nie było. Automaty do gier. Wow.
Jestem Gremlin Flynn, kolego. Pucek wyznaczył mnie do opieki nad tymi ustrojstwami, ale sam popatrz, trzęsienie wszystkie uszkodziło. Oczywiście, słyszałem, że bierzesz udział w różnych przygodach, tak? Zawrzyjmy umowę. Najpotężniejsi animatroniczni wrogowie po walce zostawią ci kilka przypinek. Zwykle będą one w parach. Jeśli mi je przyniesiesz, będę mógł uruchomić te automaty. Oczywiście skopiuję przypinki, więc nie musisz się martwić, że je stracisz.
Dawaj, do roboty!
No dobrze, ja już mam parę tych przypinek. Kupiłam je. Dobra, nie chcę, nie chcę.
Wciąż szukasz tych przypinek? Przynieś mi je, jeśli jakieś znajdziesz.
Ale ja mam, ale nie znalezione, tylko kupione, więc mniejsza o to. Idziemy dalej. Tylko gdzie jest ta góra? Myśl, myśl. O, taki ciekawe. O! Jak tam wejść? O! To było łatwe. Tutaj chodź.
Wiem, jak to się robi.
Skrzynka z bezpiecznikami naprawiona. Wróćmy powiedzieć o tym bileterowi.
Bileter, no to do kina wracamy.
Dziękuję za włączenie prądu. Teraz maraton kreskówek z Oswaldem będzie mógł ruszyć zgodnie z planem. Świetnie! A oto złom dla was. Mam nadzieję, że wam się bardziej przyda niż mnie.
Ale projektory i tak nie działają. Dobra. Nie wyszłam przez chwilkę, dlatego że wsłuchałam się w melodyjkę, bo taka znana mi się wydawała, a jednak się pomyliłam. No to szukamy kolejnego miejsca, gdzie możemy się dostać. Tylko gdzie tym razem? A mogę sobie... No właśnie. Uuu.
Nie ma czasu, Pucek chce, żeby mu zreperować chatę.
<laughs> Spoko chata. Nie to, przepraszam. Wow. Wyjdziemy tam zaraz, ale naprawmy to. Czy to już jest naprawione? Ej, no pomóż. Czemu się za to nie weźmie? Ale to już jest chyba zrobione, ale... W jaki sposób? Świeci się lampka. Czyli chyba... Chodź. Ja chcę go przywołać. Uuu. Muszę mu zrobić fotkę. A nie, nie ten... A spacją, a ja C robiłam. No zrób piękną pozę, zrób piękną pozę. No i mamy. A nie, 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 nie. Co? Ale ja niczego nie chcę. Wow. Nie chcę Dobra, tam wyjdź. Nie, nie, nie. Dobra, nie wiem jak wróciłam. <laughs> Wróciłam E. I R wróć.
Kiedy zapełnisz rolkę filmu, możesz wrócić do Adeli, żeby zapisać zdjęcia. A teraz chodźmy poszukać tych miejsc widokowych.
Uuu. Aha, czyli ja mogłam sobie tutaj to wcześniej zrobić. No dobra. I mogę sobie bezpiecznie... Czy nie mogę wrzucić? Mogę. Ale ja się pytam. Tu się nic z tym nie da zrobić? No dobrze, niech zostanie jak jest. Może teraz mamy wystarczająco złomu.
Oho, znaleźliście trochę złomu. Mogę użyć go do naprawy wiatraka?
Nadal mamy mało.
Nie, masz po prostu za mało złomu. Złom jest porozrzucany po okolicy.
Wiem, wiem.
Możesz też porozmawiać ze sklepikarzami. Oni mogą wiedzieć, gdzie go szukać.
Przepraszam bardzo, ale my chyba dostaliśmy od niego złom.
Witam z powrotem. Film puścimy, gdy wróci operatorka projektora. Witam z powrotem.
No to...
Film puścimy, gdy wróci operatorka projektora.
O co chodzi?
Ostrożnie!
Chcę chociaż cokolwiek zrobić, no to wracamy tu, nie? A nie, zaraz. Czemu to wchodzenie i wychodzenie tak długo trwa? Ja nie chcę nic...
Witam w sklepie z przypinkami w Pustkowiu. Mam na imię Beka i pohandlujemy złotko?
O, właśnie, złom. Nie stać mnie na złom? Nie stać mnie na złom. Jak tak można? Na żaden złom mnie nie stać. A chociaż co to jest? Przypinka dużego złego pita. Najbardziej uparty obywatel pustkowia. No przydałoby się tyle, ale to bym musiała trochę pozbierać pieniędzy. Czemu ja wydałam wszystko na tamto? A ile mamy w ogóle pieniędzy? Mogę wiedzieć? Ja potrzebuję te przypinki. Mamy coś złomu. Nie chcę się tak włóczyć bez sensu, bo to też... No... Materiał mogę wziąć.
Dobra robota. To kawałek materiału. Zatrzymajmy go. Może się przydać.
Coś z tymi bezpiecznikami trzeba zrobić. Ale jak? Tam już byłam, no to cieszmy się. Tu też już byłam, ale mogę spróbować jeszcze raz, ale... Kurczę.
Słyszałam właśnie, że Pawcio w lodziarni potrzebuje pomocy przy klimatyzacji.
No to zaraz mogę jeszcze do niego pójść, bo lodziarnia jest... Ale no to ewidentnie wychodzi chyba na to, że to tu trzeba coś zrobić, ale...
Nie ma czasu, Pucek chce, żeby mu zreperować chatę.
No, przepraszam bardzo.
Ty nic z tym nie zrobisz? Weź to napraw czy coś. Bo ja tak do końca jeszcze nie rozpoznaję tych przycisków, więc czasem mam takiego głupiego farta, że nieważne co kliknę, a działa. Ale wychodzi na to, że tutaj nawet nie pokazało się to, że... Ajajaj. Tu się nic nie da zrobić. Chodźmy jeszcze raz do Pawcia. Może nam coś powie ciekawego. Tutaj chodź.
Hej tam, nazywam się Pawcio i prowadzę tutejszą lodziarnię. Przepraszam za ten upał, przez trzęsienie zepsuł mi się klimatyzator. Byłoby wspaniale, gdyby ci się udało go naprawić. Nawet podarowałbym ci trochę złomu. Dzięki, klimatyzator znajdziesz na dachu.
No ale... Wróć. Ale ja chcę ci naprawić ten klimatyzator, ale... Ten... Jeżeli dach jest tu, no to wiadomo, że chodzi o to. To czemu to mi nie działa? Chociaż mam nadzieję, że nic mi się w grze nie stało takiego złego. Sorka. Nie wiem, serio, nie możesz podejść i nic z tym zrobić? Nie chcę robić zdjęć.
Uważaj!
Bo to jakby chodziło o to albo o to. Klimatyzator jest tutaj. Chyba że tu coś... Aha, dobra. Ja nic nie robię. Serio? Czemu tutaj nic nie działa? Pewnie ja się do czegoś jak zwykle źle biorę, ale... Na serio? Przecież... A zrób coś z tym. Człowieku, króliku. Ktokolwiek.
Co ty wyprawiasz? Uhu!
No właśnie, zrób coś z tym.
Ech, no dobrze. Ja tutaj zrobię cięcie. Nie wiem, jak ja to wszystko złożę, bo muszę sprawdzić co i jak na internecie. Żegnam się z wami, do usłyszenia. No i możliwe, że widzimy się za chwilkę, więc pa pa. Właśnie jestem, przepraszam. Dopiero co wyłączyłam nagrywanie i już się zorientowałam, co trzeba zrobić. Trzeba tutaj pomalować. Nie korzystałam nawet z internetu. <laughs> Matko i córko. Jaka ja jestem ślepa.
Ja się nim zajmę.
Na co ja patrzę? Przepraszam bardzo.
Haha! Naprawiłeś klimatyzator! Wróćmy do Pawcia i sprawdźmy, czy lody nie wywołały powodzi.
Oby nie. Pawcio jest tutaj. Pawciu! Chodź, chodź.
Dużo lepiej. Już się robi chłodniej. Miałem wykorzystać ten złom do naprawy, ale teraz już nie ma potrzeby. Hej, może tobie się przyda. Powiedz, masz ochotę na lody?
Nie, nie chcę. Dziękuję, ale nie chcę. Może mu się przyda już do tego wiatraka, chociaż wątpię w to. Bo będzie potrzebował około 100.
A, sprzedawczyni przypinek Beka ma dla ciebie śliczne przypinki. Zajrzyj do jej sklepiku, kiedy będziesz miał wolną chwilę.
Dziękuję, ale nie. Wystarczy ci tyle?
Oho, znaleźliście trochę złomu. Mogę użyć go do naprawy wiatraka?
Czemu mam ciągle 50? O! Naprawiaj, naprawiaj.
Spójrz na to! Jeśli zejdziemy do wiatraka, będziemy mogli zmierzyć się z KTD.
Kim? Ja już nie pamiętam trochę.
Miki, wejście do KTD jest tam na podłodze. Musimy się dowiedzieć, czemu projektory nie działają.
Dobrze, ale no... Oswald, dajesz?
Robi się!
Dziękuję. Czyli chyba E to działa.
Ktoś uznał ten przedmiot za ważny, skoro schował go w skrzyni. Powinieneś go zatrzymać.
Dobrze, dobrze. O. Ej, serio, nawet rozpuszczalnik nie działa? Czy tam rozcieńczalnik? To jest chamskie. Ja podejrzewam, co tutaj będzie. Bo zwiastuny nie kłamią.
O nic się nie ma.
Ale mam mieszane uczucia.
Zaczekaj, Miki. Wejście do KTD jest na podłodze.
Trochę mam...
Powinniśmy ruszać do Oswaldowa.
Słucham? Ale jak to na podłodze? Mam pieniądze, cieszę się. A co to robi?
Tutaj nic się nie stało. A tutaj mogę coś im zniszczyć? No to co, do Oswaldowa. Oswaldowa. Ach, nie wiem, jak to wymawiać. Wszystko pootwierałam. To jednak się myliłam, co to za miejsce.
Czy chcesz wejść do KTD?
Ale co... Aha. Chyba o to chodziło, więc idziemy. O matku i córku. <laughs> Dobra. Ja cię... Kurczę, to będzie naprawdę ciekawe. Ja po odcinku wrócę i zajrzę, co tam się znajduje. Pewnie odcinek był krótki, bo jeszcze wycięłam te niektóre momenty, ale mówi się trudno. Żegnam się z wami, do usłyszenia, no i pa pa.